Izajasz 54. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Oto Słowo Boże. Dziękuję Ci, Boże, za mój język. Posługuj się nim, Duchu Święty, aby niósł miłość i dobroć, aby głosił smutnemu radość, zgnębionemu dobrą nowinę, a głodnemu Twoje słowo. Ewelina.
List do Filipian, rozdział 2, wers od 10 do 11. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże. Jezu, jesteś moim Panem. Zginam przed Tobą moje kolana. Oddaję Ci moje życie. Jezu, Ty jesteś moim Panem. Ania.
Ewangelia według świętego Mateusza 26:41. Czuwajcie i módlcie się, obyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Oto Słowo Boże. Panie mój, tak łatwo ulec pokusie. Proszę Cię, pogłębiaj i umacniaj moją wiarę. Ola.